Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Uf, jak gorąco! Uf, jak gorąco! Uch, jak gorąco! Puf, jak gorąco! Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza stali. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów. A w piątym stoi sześć fortepianów. W szóstym armata. O, jaka wielka! Pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy. W ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie. W dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów.
I każdy nie wiem, jak się wytężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar. Nagle świst, nagle gwizd, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale i ciągnie wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręci się koło za kołem i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni i stuka łomoce i pędzi, a dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost. Po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkocze i stuka i puka, to tak, to, to, tak, to, to, tak, to, to, tak, to, to. Gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal. Nie ciężka maszyna, zziajana, zdyszana, lecz fraszka i graszka, zabawka blaszana.
A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, to, co to, to, kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch.
To para gorąca wprawiła tu w ruch. To para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki ruszają kołami z dwóch boków i pchają, i gnają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy, i koła turkoczą, i puka, i stuka, to tak, to, to, tak, to, to, tak, to, to, tak, to, to.
Ja się boję tego. Ona boi się dynu. Sto wagonów. Ona boi się dynu.
Dołączamy do pociągu na koniec.
No i dołączamy do pociągu, kochani wszyscy! Dołączajcie się, wagoniki robimy!
Dołączamy do pociągu wszyscy, wszyscy! Nikt nie siedzi.
Pani aż we wrześniu chyba wystąpi.
Halo, halo, barany tam w tyle zostają. Chodźcie tutaj do mnie. Do pociągu zapraszamy.
Pięknie pana prosimy, jeszcze miejsca widzimy, a więc prędko wsiadajcie, do Warszawy ruszajcie, a więc prędko wsiadajcie, do Warszawy ruszajcie.
Wielkie brawa dla wszystkich was, dla całego pociągu i dla wszystkich dzieci, które z nami pojechały.
A wszystkie wagoniki, siłaczy, tancerki i panie kelnerki zapraszam na taras z powrotem.